Dzisiaj w luźniejszej formie opowiem o moich przemyśleniach chyba najlepszej gry w typu Souls-like, która nie powstała od firmy From Software. Niedawno w materiale, na który zapraszam, dzieliłem się moimi przemyśleniami z pierwszej gry w tym gatunku, z którą się zmierzyłem, czyli Sekiro. Choć zdaję sobie sprawę, że Sekiro to raczej slasher z elementami Souls-like'a i deklarowałem, że faktycznie było to niesamowite doświadczenie, ale nie na tyle, żebym nagle rzucił się na wszystkie inne gry From Software i raczej nie zostanę jakimś fanem gier tego typu. No ale bakcyl chyba został połknięty i po jakimś czasie zabrakło mi tego niezwykle angażującego i wymagającego gameplayu. Nadal jednak szukam w tych grach walki opierającej się na parowaniu, bo to mi sprawia najwięcej frajdy. Nie bez powodu zacząłem od Sekiro. No i także po wielokrotnych namowach brata pewnego dnia stwierdziłem, że czas zacząć nową przygodę. I tak oto padło na Lies of P. Nie będzie to klasyczna formuła analizy, na nią być może jeszcze przyjdzie czas, bo faktycznie gra mnie pochłonęła, zwłaszcza świat przedstawiony tutaj bardzo nęci i chciałbym się w niego bardziej zagłębić, ale to będzie miało raczej więcej sensu po premierze dodatku, który przecież już niebawem. Dajcie znać, czy chcielibyście coś takiego zobaczyć. Tutaj podzielę się moimi doświadczeniami z tytułu, bo jeśli w przypadku Sekiro sporo ludzi mówiło, że nie jest to do końca doświadczenie Soulsów, tak w przypadku Lies of P już chyba nikt nie ma wątpliwości. Co prawda moim graniem na kontry bardzo sobie tę grę utrudniałem, zwłaszcza że w Lies of P czas na idealną kontrę jest znacznie krótszy niż w Sekiro. Niejednokrotnie przy niektórych bossach musiałem jednak oduczać się kontr, a skupić na unikach. Dlatego pewnie ta gra sprawiła mi znacznie więcej problemów od Sekiro. Całość zamknąłem w około 85 godzin, więc mnóstwo czasu. Do tego nie byłem totalnie przyzwyczajony do koncepcji paska staminy i niezliczoną liczbę razy zginąłem, bo myślałem, że mogę blokować ataki w nieskończoność, a tu zgon. Ogólnie moje pierwsze godziny z tą grą przypominały przebijanie się przez tony gruzu, bo miałem po prostu zbyt dużo złych przyzwyczajeń z Sekiro, których tutaj musiałem się sukcesywnie oduczać. Ale jakoś krok po kroku łapałem te wszystkie zawiłości. W Sekiro grałem też z poradnikami, a tutaj stwierdziłem, że spróbuję się bez nich obejść, może oprócz rad brata. Przejdę wstępnie przez bossy, z którymi miałem najwięcej problemów i wyjaśnię, co mi się w tych walkach podobało, a co niekoniecznie. Nie będzie tu żadnych spoilerów, bo na ten moment nie analizowałem fabuły tej gry, ale jak ktoś nie chce sobie zdradzać nawet projektów bossów, to niestety będą tutaj widoczni. Wszystkich pobocznych bossów nie pokonałem, ale fabularnych jak najbardziej razem z bezimienną marionetką. Dodam też, że gameplaye nie są moje, wykorzystałem materiały z internetu, moich zmagań wolałem nie uwieczniać z czystej przyzwoitości dla was. Moje nagrania są tylko z kilku prób walki z Laxasią i wszystkie próby walk z bezimienną marionetką. Te walki trochę pokażą, w jaki sposób próbowałem grać. Pierwszy Tambur Major, to wiadomo jeszcze byle igraszka. Swoją drogą świetny boss na początek, wymagający, ale nie na tyle, by zrazić gracza. Drugi będzie pan policjant. No i to chyba mój pierwszy poważny sprawdzian w tej grze i tutaj właśnie zaczynałem powątpiewać, czy ta gra jest dla mnie. Zdaję sobie sprawę z perspektywy czasu, że to prosty boss i na szczęście dość dobrze walczy się z nim kontrami, więc ostatecznie jakoś się udało. Muszę też przyznać, że twórca tego ataku Musiał sobie podczas projektu sam bić brawo, bo jest on tak przeciągnięty i w tak dziwaczny sposób, że dopiero po kilku godzinach przestałem się na niego nabierać. Naprawdę projektant bossów ma talent. Ale padł. I powoli myślałem, że chyba to łapię, że ten boss był takim swoistym Genichiro, jakiego przeszedłeś, to już raczej jakoś pójdzie. Dali Bóg, jak się myliłem. Bo okazuje się, że takim swoistym Genichiro jest tutaj praktycznie każdy fabularny boss. Następny był Fuko. Tutaj raczej nie było ogromnych problemów, po prostu ciężki boss. Nie ogarniałem też jeszcze mechanik różnych stanów, więc często się przegrzewałem, ale nie wspominam tej walki z jakimś wielkim bólem. Potem jednym z bossów okazała się próba dojścia do niego. Nie wiem, czemu Miyazaki wymyślił, że fajnie będzie wrzucać sekcje platformowe do gry, która absolutnie nie ma do tego sterowania. Do tego w tych sekcjach postanowił wrzucać nam potwory, które do nas strzelają i wybijają nas z wąskich ścieżek. I niestety twórcy Lies of P postanowili kontynuować tę tradycję i właśnie w katedrze przed biskupem mamy takową sekcję. Ja rozumiem, że to mają być trudne gry, no ale sorry, to są tanie zagrywki, które tylko frustrują i każą uczyć się danej lokacji na pamięć i chyba nie o to chodzi. Na szczęście to chyba jedyna taka długa sekcja w tego typu grze i chwała Bogu. Następny kochany i uroczy biskup. Pierwsza walka z dwoma fazami, no i zaczęło się prawdziwe wyzwanie. Nieustannie nakładany rozkład, który zżerał mi broń. Pierwsza faza właściwie nie jest jakoś koszmarnie trudna, bo biskup jest dość ślamazarny, dobrze telegrafuje ataki, więc fajnie się z nim walczyło blokami. Niestety druga faza napatoczyła ogromnej biedy i generalnie bon motem tego materiału będzie to sformułowanie. Praktycznie każdy boss w tej grze ma znacznie trudniejszą drugą fazę. I to naprawdę może prowadzić do szału, bo pierwszą często przeklikujemy już na pamięć bezwiednie i dopiero możemy zacząć ćwiczyć drugą. Tutaj jeszcze obie fazy są stosunkowo do siebie podobne, ale za chwilę przejdziemy do bossa, który robi to znacznie bardziej brutalnie. W drugiej fazie biskupa po prostu nauczyłem się trzymać jego tyłu, wtedy jego ataki były bliźniacze do tych z pierwszej fazy i jakoś wreszcie po kilku godzinach się udało. Warto też nadmienić, że przez to jak masywny jest biskup, kamera lubiła nie pomagać. Następne niesławne i cholerne króliczki. No i cóż, generalnie chyba zasadą jest, że multikombaty w każdym Souls-like'u są problematyczne. Po prostu element losowości zaczyna być znacznie bardziej bolesny i zazwyczaj giniemy nie ze względu na nasz błąd, ale dlatego, że nagle zaatakował nas ktoś z tyłu, a my go nawet nie widzieliśmy. Jeszcze wtedy nie wiedziałem, że to będzie dopiero moje pierwsze starcie i tutaj to właściwie mamy zaledwie spacer po parku. Tutaj też pierwszy raz próbowałem skorzystać z Summona, mimo że nie chciałem tego robić przez całą grę. Próba ta była jednak nieudana, bo z Summonem ta walka okazywała się jeszcze bardziej chaotyczna, więc ostatecznie, kląc na czym świat stoi, jakoś ich pokonałem, ale niestety nie czułem w ogóle satysfakcji. Po prostu liczyłem na szczęśliwy traf i w końcu się taki przydarzył. Walka bardzo na minus. No i teraz będzie mój pierwszy Genichiro tej gry. Walka, która przekuła mnie na nowo i rozorała psychicznie, czyli sławny król marionetek. Tutaj właśnie mamy do czynienia z dwoma fazami, gdzie każda jest zupełnie inna. Tutaj także musiałem wziąć oddech i przestawić się z mojego sekirowego modelu. Nadal sporo ataków parowałem, ale w innych znowu bardziej opłacały się odskoki. Walka ta też zdecydowanie promowała agresję, a do tej pory raczej sobie podchodziłem do bossów na spokojnie, sczytując ich ruchy.
Pierwsza faza przez ten milion macek rodem ze starych odkurzaczy sama sprawiła mi mnóstwo problemów. Jakim jednak zdziwieniem było, gdy po jej pokonaniu okazywało się, że walczymy z zupełnie innym przeciwnikiem. I to tak cholernie szybkim, że zazwyczaj jak już jakimś cudem do niego doszedłem, to nie za bardzo mogłem się czegokolwiek nauczyć, bo robi mi po 3 sekundach dwa kombosy i ginąłem. Nie zliczę godzin i lat, jak długo się go uczyłem. Pierwszą fazę mogłem swego czasu przejść z zamkniętymi oczami, ale Romeo w drugiej ciągle mnie rozsmarowywał. Mimo że teoretycznie był to boss dla mnie, bo właśnie kontry się sprawdzały. Mając połowę życia odpalał jednak atak, który według mnie był trochę nieuczciwy. To niezwykle długa kombinacja ciosów, co jeszcze rozumiem, tylko jednocześnie rozpalał wtedy swoją kosę, przez co ataki były po prostu bardzo mało czytelne. Nauczyłem się jednak przerywać ten atak baściowym kunsztem i w końcu jakoś się udało. I myślałem, że po nim już tak dobrze rozumiem tę grę, że będzie ciężko, ale nie aż tak ciężko. No i znowu się bardzo pomyliłem. Później chwila oddechu. Wiktor to trudny boss, ale nie ma startu do króla marionetek. Padł dość szybko. To też chyba pierwszy boss, którego design jest dość leniwy. Nie za bardzo zapada w pamięć. Ale walka jest zrobiona bardzo sensownie, dobrze telegrafuje ataki. Swoją drogą projektowali go chyba fani Lola i postaci Wandera. Następnym nemezis wielu graczy była bestia z bagien. I znowu typ bossa, który nęci dość przyjemną pierwszą fazą, żeby w drugiej zacząć jakieś frenetyczne i chaotyczne turlanie po całej mapie, które zabija nas nie wiadomo kiedy. Wiem, że sporo ludzi miało ogromny problem z tym bossem, ja również, unikanie ataku w drugiej fazie było często strasznie karkołomne, hitboxy się wykrzaczały, przy takiego napadach padaczki, kabera lubiła wariować. Ale na pewno nie sprawił mi tyle problemów, co król marionetek. Może dlatego, że miałem już bardziej rozwiniętą postać, no i ta piękna kosa sporo ułatwiła. To był też moment, że zaczynałem być grą trochę zmęczony. Chciałem po prostu zmierzyć się już z ostatnią trójcą bossów i mieć to za sobą. Niestety, gra wymyśliła sobie kolejne starcie z króliczkami. A jak tamto krytykowałem, to to jest dwa razy głupsze. Losowość wybija tu ponad skalę, ciągle obrywamy jakimiś sztyletami, nie wiadomo kto z której strony nas zaatakuje. Zero radości, po prostu trzeba czekać na szczęśliwy traf. No i tu się przyznam, walkę tę przeszedł za mnie brat, bo akurat u mnie był, i to z summonem. No bo po prostu nie miałem na to nerwów, a chciałem grę skończyć, a ta walka po prostu nie daje przyjemności. No i tak oto czas kończyć tę przerażającą przygodę. Wydawało mi się, że przecież już tak niewiele. Okazało się jednak, że przede mną największe wyzwanie, z jakim miałem do czynienia w grach do tej pory, czyli Laksasia kompletna. Niezliczona litania przekleństw, bólu i rozczarowań. Spędziłem nad nią dużo więcej czasu niż nad Ishinem Ashiną. Przestałem zresztą liczyć godziny. No i znowu ten sam schemat. Pierwsza faza, mimo że bardzo trudna, w pewnym momencie stała się raczej formalnością. Niesymetryczne tempo ataków, niektóre cholernie przeciągane, markowanie ataków, które ostatecznie nadchodziły z innej strony. Pierwsza faza mimo to była czytelna, bo jeszcze nie generowała żadnych graficznych fajerwerków. I po jakimś czasie zaczęła padać praktycznie za każdym razem. Do pierwszej fazy nie mam zastrzeżeń, bardzo porządnie zrobiona.
No ale druga to trochę kuriozum. Wszędzie błyskawice, wszystko się świeci, Laxasia to znikąd strzela piorunami, to nagle się teleportuje, robi natarcia w sekundę. Nawet jak nabijemy jej stagger, to ta broni się tarczą, by nie móc jej oszołomić. Mnóstwo chamskich zagrywek i totalnie nie miałem na nią pomysłu i szczerze mówiąc do teraz nie mam. Trochę ją zaklikałem. Większość ataków nie nauczyłem się parować, bo były za szybkie, podobnie z unikami. Kamera czasami wariowała, zwłaszcza jak zaczynała mnie obrzucać piorunami z góry, a ja byłem pod ścianą. Pierwsze natarcie po serii piorunów jest tak błyskawiczne, że parowanie to była u mnie loteria mniej więcej 50 na 50, nawet po długich godzinach walk. No generalnie mam wrażenie, że twórcy tu lekko przesadzili. Oczywiście, pewnie da się ją przejść blokując wszystko bez estusów, ale wymagałoby to nauczenia się każdego ruchu na pamięć. Były one tak szybkie, że nie sposób było po prostu reagować na bieżąco. No ale jakoś się udało. Pewnego wieczoru usiadłem już niemal w rozpaczy. Dość dobrze mi szło, ale trzeba było rano wstać.
Na tym polega odpowiedzialność.
Więc stwierdziłem, że walczę z nią do 22. I udało się ją pokonać o 21:59. Od dar losu. No i finał finałów przede mną. Teoretycznie ostatni boss to Wielki Manus, który był raczej rozczarowaniem. Walka na podobnym patencie, mnóstwo bardzo przeciąganych ataków albo bardzo szybkich, ale pierwsza faza to właściwie formalność, jest bardzo prosta na tym etapie gry. Druga jednak to chyba niezbyt udana próba zrobienia takiego eldenowego teatrum. Walczymy niby to z Bogiem i Manus po prostu zaczyna ciskać w nas magią ze wszystkich stron jednocześnie, co daje dość duży czynnik losowy. Parować się niby jego ataki dało, ale co z tego, jak nagle wysyłał promień z ziemi, albo z tyłu zaczynały się dziać jakieś świetliste fajerwerki. W połowie życia jeszcze dochodzi co jakiś czas obszarówka niezależna od jego ataków. No po prostu za dużo. Twórcy chyba chcieli tak przefajnić tę walkę. Nie wiem, czy jest takie słowo. Ostatecznie nie męczyłem się z nim zbyt długo, może 3 godziny, ale przyznam, że walka nie dała mi zbyt dużo frajdy. Od w drugiej fazie zaczynałem trochę na ślepo naparzać wszystkie specjalne ataki, wykorzystałem wszystkie estusy i jakoś padł. Na szczęście całość tego wszystkiego zrekompensowała mi ostatnia dodatkowa walka z niejaką bezimienną marionetką. Walka, którą bez chwili wahania mogę określić jako najlepszą w całej grze. Bo wreszcie no mamy tu po prostu uczciwe podejście. Nie ma wielkich fajerwerków, boskich mocy czy latania po arenie. Postać bliźniacza do naszej. Stajemy naprzeciwko, niczym w filmach Kurosawy i zaczynamy spektakl. Ciosy marionetki są dobrze telegrafowane, ale też bardzo wymagające. Ataki padają z różnych stron, raz z lewej, raz z prawej, czasami od góry. Sprytnie bawi się przyzwyczajeniami, choćby robiąc pchnięcie włócznią, okazuje się, że to dopiero zalążek stworzenia promienia, albo robi promień, który po kilku sekundach wybucha znowu. Zresztą nie oszukujmy się, to walka żywcem wyciągnięta z Sekiro, więc musiała mi się podobać. Musiała też być bardzo trudna dla kogoś, kto jednak grał Lies of P, jak w Soulsy, czyli taktyką turlania, bo tutaj ona zawodzi. Walkę tę wręcz smakowałem, przestało mi się śpieszyć. Nie używałem za bardzo ostrzałek i innych ulepszaczy, chciałem po prostu maksymalnie zrozumieć jego ataki i wszystko idealnie sparować. Cieszyłem się samą walką, bo to po prostu piękny projekt i nie ma tutaj tego, co często boli, czyli umierania nie z naszej winy, tylko ze złego projektu.
Tu jak umieramy, to wiemy dlaczego. Takie walki lubię najbardziej, bo nie sposób zrobić trudną walkę, która jest nieuczciwa. Nie sposób zrobić ogromnego bossa, który robi ataki obszarowe na pół mapy, jednym zamachem zabiera pół życia i najlepiej jak jeszcze przywołuje kompanów. To leniwe. Sposób to zaprojektować takie walki, że każda przegrana jest z twojej winy, a nie z winy twórców. I taka właśnie jest walka z bezimienną marionetką. Lies of P to trudne doświadczenie, ale to z pewnością bardzo wyjątkowa gra i właściwie mały cud, że pierwsza gra studia NeoWiz tak genialnie oddała formułę gier From Software. Wielu przecież próbowało, a wychodziło bardzo różnie. Rewelacyjny projekt świata i projekt wizualny, lokacje zachwycają, a w kwestii bossów to nie ma chyba żadnego nudnego designu. No, może tylko ten Wiktor. Bardzo muszę też pochwalić lokacje między bossami, mają odpowiednią długość i są czytelne, właściwie ani razu się w tej grze nie zgubiłem, co nie oszukujmy się, w grach od From Software jest normą. Spory zgrzyt mam z muzyką, jednocześnie gra potrafi nas poczęstować przepięknymi ambientami, jak te w hotelu Krat, czy w niektórych lokacjach. Równocześnie muzyka przy każdym bossie mam wrażenie, że zlewa się w jeden wielki, nudny chór. Każda mam wrażenie, że jest taka sama i żadna mi nie zapadła niestety w pamięć. Może to moja kwestia, dajcie znać, czy macie podobnie. To chyba tyle z moich doświadczeń. Dajcie koniecznie znać, jakie są wasze wrażenia z tej wybitnej gry i chętnie poczytam o waszych trudach i znojach podczas poszczególnych bossów. Piszcie też, który wam sprawił najwięcej trudności. To tyle na dziś, ja ruszam dalej w świat gier w tym gatunku. Zacząłem już nieśmiało z grą nazywaną Sekiro w 2D, czyli Nine Sols. I dwa sole, czyli główne bossy, już za mną. Gra jest generalnie bardzo, ale to bardzo dobra, choć bardzo wymagająca. To trochę jakbyście połączyli Hollow Knight, tylko system walki głównie opiera się na parowaniu. Ale generalnie jestem zaskoczony, jak kompetentna i ciekawa to gra. Polecam. A teraz bywajcie i powodzenia na szlaku.
I know you had gone astray. You troublesome little puppet. Your freedom is not for you, but for Carlo.